Doceniono wybitnych uczniów i wyjątkowych nauczycieli. Powiatowe obchody Dnia Edukacji Narodowej co roku są okazją, by wyróżnić tych pedagogów, którzy w wychowywanie i kształcenie młodych ludzi wkładają całe swoje serce.
Co mnie napędza? No codzienny kontakt z uczniami. Oni naprawdę dają mi wielki, wielki zastrzyk energii i takie wyzwania, jakim muszę sprostać, ja im za to dziękuję. Dzisiaj też jest ich święto, więc wszystkiego najlepszego, moi kochani, również.
Myślę, że to jest to powołanie, coś, co się ma w sercu, coś, co wie, że chce się te, to robić. Właśnie o tym ja całe życie marzyłam, żeby być nauczycielem, więc ja spełniam swoje marzenie.
Trzeba mieć pasję, bo bez pasji to jest ciężko. Zmiany są takie w oświacie, że myślę, że gdyby podchodzić tylko do tego administracyjnie, to byłoby kiepsko w Polsce. Natomiast dzięki temu, że nauczyciele są z pasją i tu jest ich tyle nagrodzonych, to szkoła ciągle się rozwija i ciągle rozbudza w uczniach zainteresowania i, i chęci do pracy.
Dokształcanie się, zmieniająca rzeczywistość, to są najtrudniejsze sprawy, żeby umieć się dostosować, a jednocześnie być pewnym, że nie robi się dzieciom krzywdy.
Ja myślę, że nagrody dla nas, nauczycieli, to są również nagrody dla uczniów za ich wspaniałą postawę, za wspaniałą pracę, wielką pracę. Więc to jest nie tylko nagroda dla nas, ale również dla uczniów i ja myślę, że dla całych zespołów nauczycielskich.
Każdy nauczyciel to rzeczywiście powinien, powinna być osoba z pasją i też i trochę służba rzeczywiście, no nie tylko godzina od powiedzmy ósmej do, do trzynastej czy do czternastej, ale też weekend, też sobota, też po południu trzeba jechać na olimpiadę, trzeba jechać na zawody sportowe, trzeba się przygotować do kartkówki, trzeba się przygotować do olimpiady, do konkursu, no naprawdę, to rzeczywiście e, słuszne chyba stwierdzenie, to jest służba i pasja i chciałbym, żeby wszyscy nauczyciele właśnie takimi nauczycielami byli, czyli e, z pasją swoją pracę wykonywali.
Podczas uroczystych obchodów w Liceum Ogólnokształcącym imienia Sebastiana Petrycego w Pilźnie słowa uznania i nagrody trafiły również do najzdolniejszych uczniów. Tym razem aż jedenastu uczniów z powiatu dębickiego odebrało stypendia Prezesa Rady Ministrów.
Jest to dla mnie niesamowite wyróżnienie. Pokazuje, że jestem jednym z najlepszych uczniów mojej szkoły, a że bardzo cenię moją szkołę, jest naprawdę świetna, to jest to dla mnie niesamowite.
Jestem zaszczycony, że w ogóle zostałem wybrany ze szkoły do, jako kandydat do tego stypendium i że została moja kandydatura przyjęta.
Święto pedagogów było okazją do wyróżnień i gratulacji oraz życzeń na kolejne lata pracy. dwudziestu pięciu nauczycieli odebrało nagrodę starosty powiatu dębickiego, a czworo otrzymało nagrodę ministra edukacji narodowej. Okolicznościowe przemowy wygłosili między innymi starosta powiatu dębickiego i burmistrz miasta Pilzna, a o artystyczny sznyt imprezy zadbali uczniowie pilznieńskiej szkoły.